Siemano. Znowu sobie zrobimy licznik. Zobaczymy w ogóle, czy się go da zrobić. Zobaczymy, w jakim jest stanie i czy się go w ogóle da naprawić. Zapakowany fajnie. Nie lubię zdalnie robić takich liczników, bo one są dość kapryśne. No i czasami trzeba trochę go potestować. Najlepiej w warunkach takich, jak on pracuje, czyli w samochodzie. Więc dlatego nie lubię ich robić tak, że tak powiem, zdalnie. Chyba numer jest telefonu. Tak on wygląda. Żebym chciał jeszcze ostrość złapać, jest. No robione było, widać jakieś takie niedokładne lutowanie. Ślady cyny. Dobra, inaczej to sprawdzimy. No widać takie no, niedoczyszczone. No, ale tragedii nie ma. Załączmy, zobaczmy, co mu jest. Licznik podpięty. Uruchomię sobie go, spróbuję. Prąd tylko lekko tam coś skacze i nic się nie dzieje, ale jeszcze może być co innego, bo ja sobie tutaj ten przewód przerabiałem, ten cały bezpośrednio tutaj taką wtyczkę dorobiłem. Trochę tak ordynarnie taśmą, ale sprawdzę sobie na sprawnym, bo być może tam coś mam źle zrobione, bo nigdy jeszcze tego nie używałem po tej modyfikacji, że tak powiem, więc zepniemy sobie inny, sprawny. Też nie działa. Tak też myślałem. Coś tu pokićkałem. A, nie wpiąłem chyba. Teraz. Dobra. Prąd za mały. Teraz. Nie, jednak dobrze to poskładałem. Ok. Jeszcze raz ten. No nie pstryknął tylko coś i nie uruchomił się. Trochę go nagnę. Kliknął tylko.
Pobiera 400 mA. Jeszcze raz. Kliknie, pobiera 400 mA. No nie wiem, ciekawe. Identyfikacja się czyta, WIN, wszystko. 5.0C wersja softu. Dobra, patrzę, co tam z nim. Dziwne, bo nie reaguje na żadne wyginania ani nic. Także zgram sobie EPROM i zobaczę, czy się nie wysypał. No nie mam tej wersji softu, wgrałem troszkę inną. Zobaczmy, czy się włączy. No niestety piszczy i się tam pokazuje coś na wyświetlaczu. Spróbuję jeszcze inną wgrać. Wgrana inna wersja. Próbujemy. Kurczę. Dziwne. Wgram jeszcze raz tą starą, zobaczę. Wgrałem tą, co miał. Próba. No i mamy pierwotnie to, co było. Muszę poszukać tej samej wersji softu, co była w nim, bo może być z oprogramowaniem coś. Udało mi się znaleźć wsad na podmiankę, żeby sprawdzić, ale po podmianie wsadu nic się nie zmieniło. I tak teraz tutaj jest sprawny. Nie wiem, czy tutaj będzie widać. To jest dioda od zabezpieczenia nadprądowego. Zapinam sprawny. Nic się tam takiego nie dzieje. Teraz go uruchamiam. Skoczy prąd i tutaj dioda od zabezpieczenia się nic nie zaświeci nawet na chwilę. A teraz podłączę ten uszkodzony. Teraz zapnę ten. Dioda, było widać, że, znaczy nie wiem, czy na filmie, było widać, że mrugnie. A teraz uruchamiam go z programu. Tu na diodę patrzymy. Tak samo mrugnie i dziękuję. Nie będzie chyba tego widać, bo to jest za szybkie mrugnięcie. Czyli jakby było gdzieś tutaj zwarcie. Dobra, muszę wylutować lampę i sprawdzić. Jakaś niestandardowa usterka. Ja wezmę się za wylutowanie lampy. A tutaj te luty. A tu w ogóle nie przylutowane jest. No to nie przeszkadza akurat, ale nie wiem, czy tu gdzieś nie jest chlapnięte i zwarcie zrobione. Nie podobają mi się te luty.
Tu widać takie scyny, takie kłęki. No i wszędzie tak na całej długości. Ja to najpierw chyba jednak sprawdzę, przelutuję to jeszcze raz. Być może tam jest gdzieś zwarcie. No, zdjąłem lampę. Niestety było tutaj robione, no tu pozostawione, tu kawałek tranzystora nawet został. O. Kondensatory były wymieniane. No, te luty są tutaj takie, jakie są, tu jakieś resztki jeszcze cyny, o tu kulka jakaś. Jest to tam zrobione tak, no nieprofesjonalnie. Nie to, że ja bym był jakimś profesjonalistą, ale ten kondensator jest jakby za duży tutaj w ogóle wsadzony. No gdzieś tutaj będzie zwarcie, o tutaj jest dużo takich miejsc, gdzie jest o cyna, gdzieś tu wystaje. Prawdopodobnie gdzieś będzie zwarcie, no muszę je znaleźć, także no różnie te naprawy wyglądają. No jeżeli ktoś już coś robił, no to po kimś to ciężej jest to później. Tutaj te rezystory chyba ktoś wymieniał, są krzywo, nie wiem czy się gdzieś tu, bo one nie wszystkie są tak równolegle, tylko są po dwa łączone, więc nie wiem czy tutaj gdzieś nie ma jakiegoś zwarcia, więc robota od nowa. Dobra, szukam zwarcia. O, stacja się znowu odzywa. Zapomniałem jej wyłączyć z prądu i ona tak teraz się będzie załączać, ta pompka. Aż w końcu włączy się na stałe. O, tu mamy 14. 14. Kurczę, nie wiem ile tu miało być. Powiem szczerze, nigdy sobie tego nie notowałem. 7. 47. Tu przetwornica chodzi. No tu na tym 12 to wiem. Paliłem swojego, mówię, zmierzę, może po prostu żarzenia nie ma, bo to tak wygląda, jakby on wstawał, żył. Bo w programie też widzę, że nie zgłasza problemu. No i tutaj nie ma napięcia żarzenia i chyba to będzie przyczyną główną. Te MOSFETy tutaj załączają napięcie żarzenia. Ciekawe względem czego? Względem masy. Wziąłem sobie tutaj masę i zmierzył, czy tu w ogóle na nie przychodzi. Przychodzi jakieś 5 V, 14. Muszę iść telefon odebrać. Te dwa MOSFETy są od zasilania żarzenia tego wyświetlacza, a te dwa są od tego. Teraz tak, to jest tak, to jest tak. Czemu tutaj nie ma? Tutaj jest. A na tych nie ma.
O, ciekawe, czy tu na żarzeniu jest. Jest tutaj i tutaj. 1 V. Czemu na tych nie ma? Dobra, to jeszcze prześledzę. No i się wyjaśniło. Zasilanie tego mniejszego jest, no, jedna część jest wspólna, ale druga jest z innego zasilania brana, no bo tutaj to żarzenie jest krótsze i wymaga mniejszego napięcia niż na tej lampie, bo tutaj jest dłuższe. Dlatego jest z innego brane. No i usterka jest typowa na moim jednym filmie, co naprawiam taki licznik, to jest, mówię o tym rezystorze tutaj, on właśnie daje zasilanie na ten wyświetlacz. No i sobie tak mierzę, idę sobie po ścieżkach, idę, idę, idę. To sobie idzie tam pod spodem, tu do góry, tu, potem idzie tu i wychodzi tu. Mówię, o kurczę, zmierzę przed nim. Dotknąłem i się oświecił, także. Czyli co? Czyli chyba działa. Zakładam lampę i jeszcze sobie nim oczywiście poruszam. I chyba będzie dobrze. Jeszcze sobie to oczywiście wyczyszczę, posprawdzam te luty, poprawię, bo tu ktoś tak trochę nabobił. Dobra, działam dalej. Te luty, wszystkie kulfony popoprawiałem. Rezystory tutaj też wcześniej wymieniłem. Teraz go trochę myję. Czyli co? W sumie to w którymś momencie, jak już nie wiem, czy po wymianie tych rezystorów, czy po poprawie tych lutów tutaj całych tu w obrębie generatora, zaczęło mi to działać. Ja się nie kapnąłem, bo usterka jeszcze była żarzenia tego wyświetlacza. Dlatego ja tego nie widziałem, bo po prostu tego dużego tutaj nie ma. Poruszam i tak dalej. No i umyję sobie go od drugiej strony. Dolutuję te, co jeszcze nie dolutowałem. No i będę go testował jeden dzień cały. Ja to tak ostatnio mało robię, bo mam do roboty takiego Jaguara. Kurczę, wysunął mi się licznik. Lampa. Chwila. No już, bo mi się tu piny wysunęły. Do roboty takiego Jaguara XF-a, który klucze mu się wysypały po podłączeniu akumulatora. No i nie mogę sobie dać rady z nim. Jak zawsze jak ktoś potrzebuje pomocy, no to co, Fabi pomoże, nie? A jak Fabi potrzebuje pomocy, to nikogo nie ma. Ktoś by może coś podpowiedział, co dwie głowy to nie jedna, to nie. Ale nie będę już narzekał.
Polutowane. Jeszcze niech się na to ta baluga wyżyga. O. Myjemy płytę ładnie. Tu jest coś napisane. Nie chcę tego zmazać, bo może to jakieś istotne dane. Ok, niech się to trochę tutaj pomoczy. Bo ja ten topnik, tu jeszcze kalafonia jakaś była po starym naprawiaczu, że tak powiem. Serwisancie. O. Niech się to tak trochę tu zaprzyjaźni, ta kalafonia, ten topnik z tym cleanserem. I zaraz to będę sobie tutaj czyścił. Znowu ktoś dzwoni. No i tak to wyszło. Wyczyszczone. No niby ten topnik jest taki, że nie trzeba go czyścić. Tu nie czyściłem, bo tu coś jest napisane. Niby nie trzeba go czyścić, ale jednak lepiej go wyczyścić, bo tam może coś po jakimś czasie reagować. Wkładam go w skorupę. No i co tak naprawdę było przyczyną? No przyczyną było to, że ktoś lutował tutaj, tak, no powiem szczerze, tak niechlujnie dość i ta cyna była tak pochlapana wszędzie. Te rezystory praktycznie się dotykały. Ja je wymieniłem na nowe, bo mam ich nowych dużo, one to wiadomo parę groszy kosztują, więc dałem nowe. Nie wiem, czy ktoś je wcześniej wymieniał, czy były stare, tylko przelutowane, więc wymieniłem je na nowe, bo one się też, te ich połączenia się zużywają, więc je wymieniam zawsze. Wszędzie było tak po prostu, no, dużo takich scyny, takich różnych pozostałości. I w momencie, jak ja to już tutaj wszystko przelutowałem, na początku, zanim to zrobiłem, to on pobierał, widać to na filmie, pobierał 400 mA. Po poprawieniu tych wszystkich tutaj lutowań pobierał już 170 mA. A ja dalej szukałem, bo no nie zaświecał mi się ten wyświetlacz, a po prostu była druga usterka, która polega na braku zasilania, żarzenia tego wyświetlacza. Tam jest taki rezystor, którego ja osobiście wyrzucam, zamieniam go na zworkę, bo on ma i tak 0 ohmów. Działa. Działa. Dobra, tyle. Na razie, do zaś.